Dzień dobry, to jest Dobitnie, ja się nazywam Mariusz Staniszewski, witam Państwa <clears throat> bardzo serdecznie w ten piątkowy poranek i yy, dzisiaj będziemy rozmawiać o Szymonie Hołowni. Szymon Hołownia, polityk, który wydawał się już w zasadzie całkiem yy, wyautowany, który yy, po rozejściu się z Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem yy, <clears throat> po zakończeniu projektu Trzeciej Drogi w zasadzie zdawał się być kompletnie już bez wyjścia, nagle urasta na postać kluczową w polskiej polityce. I to często tak w historii bywa, że osoba, która wydaje się przegrana, nagle dostaje jeszcze od <clears throat> polityki drugą szansę. I taką drugą szansę dostaje dzisiaj Szymon Hołownia i rzeczywiście trzeba przyznać, że chyba próbuje ją wykorzystać w sposób maksymalny. Spójrzmy najpierw na jego sytuację. Szymon Hołownia po rozejściu się Trzeciej Drogi tak naprawdę ma kilkunastu posłów partii Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, partii, która w zasadzie niczym szczególnym się nie zapisała w historii. Sam Hołownia, w zasadzie cała formacja jest tak naprawdę skierowana na kreowanie Hołowni. Sam Hołownia w wyborach prezydenckich przegrał w sposób no, spektakularny, uzyskując mniej głosów niż Grzegorz Braun, już nie mówiąc o Sławomirze Mentzenie. W związku z tym rzeczywiście został jakby zweryfikowany wyborczo i to zdecydowanie osłabiło jego, osłabiło jego pozycję i też doprowadziło do, w efekcie do rozpadu Trzeciej Drogi. Po prostu okazał się politykiem, który nie ma przed sobą jakichś znaczących perspektyw. Ale rzeczywistość jest dynamiczna. I tak jak, tak jak jeszcze dwa tygodnie temu wydawało się, że, czy trzy tygodnie temu wydawało się, że sytuacja Donalda Tuska jest, że on jest w stanie odzyskać inicjatywę po wotum zaufania, jakie przegłosował Sejm. On miał nadzieję na to, że będzie jakaś nowa dynamika, że będzie, że coś się wydarzy, że, że będzie w stanie zmobilizować całą koalicję i trochę szarpnąć cuglami i nie to, że realizować jakiś znaczący program pozytywny, jakiś inwestycyjny czy zmiany państwa, bo w to chyba nikt poważnie nie wierzył, ale że Koalicja zewrze szeregi i będzie w stanie się na tyle zmobilizować, żeby odeprzeć tą falę konserwatywną czy falę prawicową, która ewidentnie przez Polskę przechodzi i no, wiele wskazuje na to, że za dwa i pół roku odbierze mu władzę. Dla Tuska to jest oczywiście być albo nie być, to jest życie albo śmierć, ponieważ myślę, że po tych aktach bezprawia, jakich dopuścił się w Polsce, po tym niszczeniu państwa, nie będzie mu łatwo funkcjonować w polskiej rzeczywistości. Nawet jeżeli dostanie jakąś fuchę w Brukseli czy gdzieś tam, to polskie organa ścigania będą go przynajmniej nękały. Nękały w pozytywnym tego słowa znaczeniu, bo nie chodzi o jakieś bezprawne nękanie, chodzi o to, żeby doprowadzić jednak do rozliczenia tych aktów złamania prawa, jakich dopuścił się, i niszczenia państwa, jakich dopuścił się Tusk. Ale on jest politykiem spełnionym. Wygrał wybory jedne, wygrał wybory drugie, dwa razy, drugi raz jest premierem, pełnił ważne funkcje w Brukseli, rzeczywiście jest zabezpieczony finansowo, w związku z tym pozostaje mu tylko jakaś chęć odwetu, chęć realizacji własnych, takich bardzo osobistych ambicji. W przypadku Hołowni jest inaczej. Hołownia jest politykiem jednak dużo młodszym i takim, który w tej polityce jest nowy, świeży. Funkcja marszałka Sejmu jest oczywiście bardzo ważna, ale to jednak nie jest realna władza, realna władza wykonawcza, która pozwala kreować rzeczywistość. Dla niego to jest dzisiaj trampolina do tego, żeby ciągle funkcjonować w polityce, dlatego tak zacięcie walczy o jej utrzymanie. No właśnie, tu się na chwilkę zatrzymajmy. Hołownia zgodnie z umową koalicyjną powinien w połowie kadencji przekazać laskę marszałka Sejmu Włodzimierzowi Czarzastemu, ponieważ tak się umówili, że marszałek będzie rotacyjny. No ale tak się wygodnie rozsiadł w fotelu marszałka Sejmu, że ani myśli z tego rezygnować i wysyła sygnały bardzo jasne do lewicy, że nie będzie chciał oddać tego fotela, że chciałby zachować go do końca kadencji. To, to jest dla niego y, oczywiście silna karta z wielu powodów. Pierwszy jest taki, że y, jak, jeżeli zostanie kimkolwiek w rządzie, wicepremierem nawet, to będzie mimo wszystko, mimo całych koalicyjnych układów, y, podwładnym Donalda Tuska, a to Tusk z pewnością wykorzysta i będzie nim poniewierał przy każdej okazji, zwłaszcza że Hołownia nie ma żadnego doświadczenia w sprawowaniu władzy, a nawet w zarządzaniu czymkolwiek znaczącym. W związku z tym łatwo będzie go ogrywać niemal na co dzień. Jako marszałek Sejmu jest jednak od Tuska niezależny i może prowadzić jakąś grę, nawet jeżeli nieudolną, to jakąś grę podmiotową. Druga rzecz jest taka, że okazało się, jak przez ostatnich kilkanaście, kilkadziesiąt lat funkcje marszałka, mimo tego, że formalnie druga osoba w państwie, no nie pełniły tak naprawdę, nie odgrywały wielkiego znaczenia na scenie politycznej. No, tak się wydarzyło po katastrofie smoleńskiej, kiedy, kiedy Bronisław Komorowski pełnił funkcję prezydenta jako marszałek Sejmu przez pewien czas, no ale był to, była to sytuacja absolutnie wyjątkowa. Marszałkowie Sejmu w rzeczywistości najczęściej pełnili takie funkcje jednak raczej reprezentacyjne i techniczne. Nie odgrywali znaczącej roli w polityce takiej bieżącej. Tutaj w przypadku Hołowni rzeczywiście, zwłaszcza po wyborach, w których wygrał Karol Nawrocki, ta rola polityczna nagle urasta do formatu pierwszoplanowego, ponieważ Platforma Obywatelska nie tylko ustami Romana Giertycha, ale także innych posłów z Donaldem Tuskiem na czele, domaga się formalnie lub mniej formalnie, aby Hołownia nie dopuścił do zaprzysiężenia Karola Nawrockiego, a żeby odwlekał tą sytuację, żeby spowodował jakiś zamęt w polskim systemie prawnym, który umożliwi jakąś formę albo, albo unieważnienia tych wyborów, albo niedopuszczenia na stałe Nawrockiego do Pałacu Prezydenckiego. Hołownia, myślę, że jeszcze jakiś czas temu byłby skory, bardzo skory do tego, żeby na taki układ pójść, ponieważ pokładał duże nadzieje w, i w tej koalicji, i w samym Tusku. Dzisiaj po przegranych wyborach przez Platformę, po przegranej Rafała Trzaskowskiego widzi, że król jest nagi i tutaj specjalnie inwestować w Tuska nie warto. Im bardziej jasno mówi, że nie zgodzi się na żaden, żadne złamanie prawa, żaden, żaden ruch zmierzający do tego, aby złamać polską demokrację, czyli doprowadzi do zaprzysiężenia Karola Nawrockiego, tym większe jest poddawane presji, ale tym trudniej tak naprawdę <laughs> usunąć go z funkcji marszałka Sejmu. Arytmetyka jest jednak dość bezwzględna. Jeżeli nawet dzisiaj Platforma Obywatelska uznałaby, że usuwa Hołownię z funkcji marszałka, to nie uzyska żadnej większości, która pozwoliłaby jej powołać nowego marszałka Sejmu, ponieważ bez Hołowni i bez P S L u, który również jest przeciwny blokowaniu dostępu Nawrockiego do funkcji prezydenta, żaden ruch tego rodzaju nie jest możliwy. W związku z tym Tusk znalazł się trochę w ślepej uliczce, w takiej matni, w której jedyne, co mu zostaje, to użycie siły. No, na dzisiaj wiele wskazywało na to, że miał użyć siły i zablokować dostęp sędziów do Sądu Najwyższego. O tym jeszcze będziemy mówić za chwileczkę, ale sam Hołownia urasta do postaci kluczowej w polskiej scenie politycznej, czyli na polskiej scenie politycznej, czyli pozbycie się go z funkcji marszałka, co Tusk pewnie chętnie by zrobił, z jednej strony zaspokajałoby jego emocje, czyli pozbycie się, pozbył się człowieka, który jawnie mu się przeciwstawia, <laughs> natomiast z drugiej strony nie uzyska niczego, ponieważ nie będzie, nie będzie mógł go nikim zastąpić. Nikim, kto, kto spełniłby tę rolę. Co więcej, arytmetyka jest taka, że Hołowni, jeżeli PiS tego nie będzie chciał, nie da się odwołać. No i w zasadzie demokracja tutaj uwiera Tuska bardzo mocno, tak samo jak uwiera Włodzimierza Czarzastego, który już sobie ostrzył zęby i już pewnie buty pastował do tego, żeby maszerować godnie po, po sejmowych korytarzach jako marszałek Sejmu i żeby odwiedzać media, studia telewizyjne i radiowe już nie jako lider najmniejszego koalicjanta, ale druga osoba w państwie. To jednak dla niego zwieńczenie kariery i taki osobisty sukces bardzo znaczący. To wszystko Hołownia chce odbierać i Czarzastemu, i Tuskowi. Postawił na, na trochę na siebie, ale też na kontestowanie Tuska. To bardzo istotne i, i całej umowy koalicyjnej, i całej koalicji. Tak naprawdę, jeżeli ktokolwiek będzie dzisiaj chciał jakoś mocno forsować zmianę bez jego zgody, To może doprowadzić do, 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 do rozpadu koalicji. Oczywiście być może dla Hołowni będzie to przyspieszenie politycznej śmierci, natomiast dla wszystkich innych również. To wszyscy inni, zwłaszcza ci politycy Platformy Obywatelskiej, są znacznie bardziej zagrożeni sankcją niż sankcjami karnymi niż Hołownia, na którym też oczywiście wiele ciąży. Natomiast groźba pociągnięcia do odpowiedzialności polityków Platformy z Donaldem Tuskiem, Adamem Bodnarem, Romanem Giertychem, Bartłomiejem Sienkiewiczem, Tomaszem Siemoniakiem na czele jest rzeczywiście realna. Jest znacznie bardziej realna i wiadomo, że ta emocja polityczna jest bardziej skierowana przeciwko nim niż przeciwko Hołowni. W tej sytuacji proszę zwrócić uwagę, że polityk, który wydawał się po wyborach przegrany, nagle zaczyna wracać do jądra polityki i zaczyna szachować jednych i drugich, Tuska i Lewicę. Także PiS, któremu wysyła sygnały: patrzcie, ja nie jestem taki jak oni, nie jestem taki, takim barbarzyńcą jak, jak ta cała kamaryla platformerska. Ja jednak jestem cywilizowanym politykiem i nie godzę się na to, żeby wasz kandydat został zablokowany. To jest bardzo istotne, ponieważ rzeczywiście otwiera to ileś możliwości współpracy Hołowni, który chyba dojrzał do tego, żeby i zrozumiał to, że w polityce jasne deklaracje niechęci wobec kogoś i takiej pogardy wobec kogoś na ogół nie, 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 nie sprawdzają się. Widać ewidentnie, że Hołownia wysyła sygnał do PiSu, że nie jest wcale zamknięty na współpracę. Hmm. To jest oczywiście także sygnał wysłany do Tuska. Popatrz, Donald, ja jestem gotowy podjąć współpracę z innymi, nie tylko z tobą. Wizyty yy, Hołowni w, na debatach organizowanych przez Republikę były pierwszym sygnałem znaczącym, że polityka jego się zmienia, że już nie będzie stał razem w jednym szeregu z Tuskiem, tylko będzie próbował maszerować swoją drogą. I to jest o tyle istotna zmiana w polskiej scenie, na polskiej scenie politycznej, że czasem nam umyka sens tego, co się przez ostatni miesiąc wydarza. To jest Powoli, powoli zdejmowanie tej takiej osłony czy kordonu sanitarnego, jaki partie mainstreamu trzeciej Rzeczpospolitej, same siebie nazywające partiami demokratycznymi, w rzeczywistości, jak widzimy, antydemokratycznymi, otoczyły PiS i mówiły nie, z nimi, z nimi nie będziemy negocjować, z nimi nie będziemy dzielić władzy, z nimi nie będziemy w ogóle wchodzić w żadne układy. Już widać, że to pękło, zwłaszcza że nastrój opinii publicznej jest dość jednoznaczny. Widzimy, że fala konserwatywna, w dużej mierze wywołana przez politykę Tuska, jest coraz silniejsza i to się nie skończy, to raczej będzie narastało. W związku z tym dzisiaj Hołownia próbuje w oczywisty sposób załapać się jeszcze do pociągu, który za chwilę być może odjedzie i jeżeli odjedzie bez niego, to on trafi w polityczną nicość. Czy dopuszczacie Państwo taką możliwość, że w jakiejś formie Hołownia będzie współpracował z Prawem i Sprawiedliwością? W polityce nie ma rzeczy niemożliwych. W polityce nie ma rzeczy, które są absolutnie zamknięte. Dzisiaj wydaje się, że niemożliwe jest tylko współpraca Tuska z Kaczyńskim. Cała reszta w zasadzie. Jakkolwiek wielu polityków by się zarzekało, to, to konstelacje mogą być różne. Przypomnijmy sobie Annę Marię Żukowską, która mówiła, że nigdy nie wejdzie do koalicji, nie, nigdy nie będzie funkcjonowała w koalicji z Giertychem, funkcjonuje i nawet jeżeli czasem coś tam burknie na ten temat, to yy, władza jest, jest, czy poczucie władzy jest ważniejsze i taka logika partyjna jest ważniejsza. Tutaj następuje proces trochę odczarowywania tych sojuszy. I to jest bardzo zdrowy, wbrew pozorom, proces w polskiej polityce, ponieważ ten podział na jednych i drugich i był absolutnie chory, czy jest jeszcze chory i, i, i on jest bardzo, bardzo szkodliwy dla polskiej sceny, na polskiej scenie politycznej i dla polskiej demokracji, bo ponieważ ludzie, którzy ze sobą nie rozmawiają, nie są w stanie ustalać rzeczy dla, dla kraju i dla narodu istotnych. Jeżeli rzeczywiście to zostanie, ten element zostanie zdjęty z naszej rzeczywistości, to tylko dobrze dla, dla nas wszystkich. Wracając do Hołowni. Hołownia, wysyłając sygnały, że nie będzie szedł na te szaleńcze, nie będzie brnął w te szaleńcze pomysły Tuska o zablokowaniu, Tuska, Giertycha i Bodnara o zablokowaniu wstępu Karola Nawrockiego do Pałacu Prezydenckiego, o niedopuszczeniu go do zaprzysiężenia, o jakichś próbach przełożenia czy przerwy w Zgromadzeniu Narodowym, to jest sygnał, który z jednej strony mobilizuje Platformę do tego, aby nie wiem, powiedzieć, aby coś zrobić, a z drugiej strony jest też sprawdzam, jakie Hołownia wysyła Tuskowi. No dobrze, i co teraz? Plan wejścia do Sądu Najwyższego, jaki przedstawił Tusk, był dość prosty. Tak jak zresztą robił to do tej pory. Wyobraźmy sobie, scenariusz mniej więcej jest taki. Ludzie, prokuratorzy i policja wchodzą do Sądu Najwyższego. Są wpuszczeni przez sędziów sprzyjających Tuskowi. Tak jak kiedyś weszli do Krajowej Rady Sądownictwa, tak teraz wchodzą do Sądu Najwyższego, rekwirują pod pretekstem śledztw dokumenty związane z, proces, z protestami wyborczymi. W związku z tym Sąd Najwyższy nie może wydać oświadczenia, ponieważ nie ma dokumentów, na podstawie których mógłby to orzec. W tym czasie grupa sędziów Sądu Najwyższego, zbierając się w jakiejś mniej określonej albo nawet bez jakiegoś trybu, ale sama nazywająca siebie Sądem Najwyższym, wydaje orzeczenie, które o nieważności wyborów, ponieważ nie da się, albo przedłuża ten proces, ponieważ nie da się stwierdzić, czy wybory były przeprowadzone w sposób właściwy i czy przeliczenie głosów jest odzwierciedla prawdziwy wynik. To oczywiście jest absolutna bzdura, ale przecież czy spodziewaliśmy się tego, że, że telewizję polską i Polskie Radio i Polską Agencję Prasową władza może przejąć siłą? Nie spodziewaliśmy się. Czy spodziewaliśmy się, że może przejąć siłą prokuraturę? Nie spodziewaliśmy się. Czy spodziewaliśmy się wielu innych aktów bezprawia? Czy spodziewaliśmy się tego, że można nie uznawać wyroków Trybunału Konstytucyjnego, wybiórczo traktować wyroki Sądu Najwyższego? No nie, tego się nie spodziewaliśmy. W związku z tym to jest kolejny krok, który, który władza jest w stanie wykonać, ponieważ jesteśmy już trochę przyzwyczajeni do tego, że ta władza postępuje w ten sposób, w tym, w tym trybie, w tym trybie bezprawia. Mając w ręku jakieś orzeczenie jakiegoś, jakiejś grupy sędziów, nie, nie ukonstytuowanej nawet w, w prawie, Tusk ma dokument, który mówi: proszę bardzo, wybory są nieważne albo nie można dokonać zaprzysiężenia. I nawet jeżeli wówczas jakiś inny izba odpowiedzialna za uznanie wyborów wyda w odpowiednim trybie orzeczenie, uzna ważność tych wyborów, to Tusk powie: zaraz, zaraz, są dwa orzeczenia, jest chaos, który wprowadził PiS, w związku z tym musimy to jakoś rozstrzygnąć. I tak jak w przypadku innych sytuacji mówi, no nie da się, nie da się jasno orzec, kto ma rację, jest chaos prawny, potrzebujemy rozstrzygnięcia. Na pewno Karol Nawrocki nie może zostać prezydentem. Co więcej, ponieważ Hołownia się nie zgadza, na przykład ustanawia, odsuwając go od władzy, blokując mu dostęp, przecież to też nie jest wykluczone, funkcję prezydenta przez pewien czas pełni marszałek Senatu. Możliwe, jakkolwiek wydaje się to państwu i mi też zresztą w dużej mierze barbarzyńskie, to, w tej, to ta władza jest z pewnością się w stanie do tego posunąć. Ta władza jest w stanie się posunąć do wszystkiego, do każdej, do każdego bezeceństwa, aby tylko nie dopuścić do własnego upadku. Oni doskonale wiedzą, że już nie ryzykują swoich politycznych karier, czy tego, że będą w opozycji. Oni ryzykują to, że mogą trafić po prostu do więzienia za łamanie, notoryczne łamanie prawa, czego się zresztą dopuścili. Scenariusz, który się wydaje absurdalny i nieprzystający do, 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 do państwa prawa, do państwa europejskiego, do państwa cywilizowanego, w zasadzie dzisiaj możemy uznać, że jest prawdopodobny, możliwy. Na pewno coś takiego urodziło się w głowach tych ludzi, którzy dzisiaj tak bardzo ostro prą do tego, żeby, żeby unieważnić wybory, żeby obsadzić w pałacu kogoś swojego i zablokować powrót PiSu, Konfederacji, być może w koalicji, do władzy. To jest rzeczywiście sygnał bardzo mocny i to widać, że, że, że ci ludzie są zdeterminowani, żeby to zrobić. Tak to, tak to rzeczywiście wygląda. Hołownia jest dzisiaj paradoksalnie główną przeszkodą, żeby Tusk mógł ten plan zrealizować. Historia bywa ironiczna i bywa przewrotna. Trzeba przyznać, że rzeczywiście od Szymka płaczącego nad konstytucją do Szymka, który blokuje Donalda Tuska w jego pełzającym, czy już mniej, coraz mniej pełzającym zamachu stanu. Droga jest daleka, ale Szymek ją przebył. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie za uwagę. Zapraszam do komentowania, do lajkowania, do subskrybowania kanału, do wspierania nas na Patronite na YouTubie oraz do czytania dobitnie kropka p l, co Państwo widzicie tutaj na ekranie. Tam są nasze analizy, nie tylko nasze teksty. Zachęcam do systematycznego wchodzenia na stronę dobitnie kropka p l. Dziękuję serdecznie i do zobaczenia.